Obserwujemy świat. Szwajcaria. Pomiary uzyskane dzięki maleńkim rejestratorom, które w miejscu lęgowym założono trzem jerzykom alpejskim, wykazały, że migrując do Afryki, ptaki te leciały nieprzerwanie ponad 200 dni. Wcześniej takie możliwości długotrwałego pozostawania w ruchu zaobserwowano tylko u niektórych przedstawicieli fauny morskiej.
Indie. Szacuje się, że z powodu sporów o wysokość posagu co godzinę traci tu życie jedna kobieta. Chociaż jego płacenie i przyjmowanie jest prawnie zakazane, w roku 2012 zamordowano ponad 8200 kobiet, bo wniesiony przez nie posag został przez pana młodego lub jego bliskich uznany za niewystarczający.
Stany Zjednoczone. Aby zmniejszyć zagrożenia związane z pościgami, w niektórych autach policyjnych na osłonie chłodnicy montuje się wyrzutnię na sprężone powietrze. Można z niej wystrzelić pocisk z nadajnikiem GPS, który przyczepia się do ściganego pojazdu. Testowane rozwiązanie pozwala śledzić podejrzanego z zachowaniem bezpiecznej prędkości.
Róg Afryki. Od kwietnia 2005 roku do grudnia 2012 roku na wodach okalających Róg Afryki piraci uprowadzili 179 statków. Jak ocenia Bank Światowy, suma zapłaconych okupów mogła wynieść nawet 413 milionów dolarów. Koniec artykułu.
Pragniemy co dzień przykazań Boga strzec i dobre imię u Niego stale mieć. W prawości chcemy trwać, po stronie Boga stać i Jemu radość swą służbą dać. Kto sławne imię u ludzi zyskać chce i własną Chwałą przed nimi pysznić się. Ten podjął marny trud, nie poznał prawdy dróg. Przyjaciel świata to Boga wróg. Oby Jehowa pamiętać o nas chciał i dla nas miejsce w swej księdze życia miał. Na Niego zdajmy się, tak bliski Jego dzień. O dobre imię zadbajmy więc.